Z tej strony Megnes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj gramy sobie w wielką grę. Dawno w to nie grałem, gramy Bibi, bo muszę zadawać. I jak wiecie, zadawanie już się liczy. A więc no, bardzo to będzie proste. Pyk. Słuchajcie, ja bym chciał być bossem, żeby zadawać. Bo wielka gra jest chyba najtrudniejszym trybem z tych wszystkich trybów. I tutaj bardzo trudno się zadaje obrażenia. A więc no wiecie, nie będzie to łatwe. Ale spróbujemy. Dlaczego tak kulkę ja zmarnowałem? Nie wiem. Bo tak. Tara, co ty odwalasz? Co ty odwalasz? Dobra, nie wiem. Nie wiem, co ona robi. Ale no, nie będę tego komentować. Dobra, słuchajcie, wiem, że dawno nie było odcinków i dzisiaj będzie prawdopodobnie odcinek z Batkiem, a więc no macie na co czekać, bo prawdopodobnie będzie. Nie jestem pewien na 100%, ale prawdopodobnie będzie. A jeżeli nie dzisiaj, to w niedzielę. Bez sobota. No, wrzucam to od razu, jak to nagram, a więc no na pewno wiecie. A więc no, szkoda, że to nie jest ktoś inny. Jak mamy wygrać Jessie? I to jeszcze na tym trybie. Na tym trybie Jessie to ma szansę tylko jakiś tank. Totalny. Dobra, ja sobie ci pozadawam trochę, no. Dzięki. Nie przydało mi się. No. No i właściwie to tyle. Do widzenia, się z wami żegnam i cześć. Nie no, żartuję. Dobra, gramy dalej. No i słuchajcie. Mam nadzieję, że teraz będę bossem, ponieważ jak będę bossem, to sobie trochę pozadaję. Te 100 tysięcy to będzie dla mnie pikuś. A jeżeli nie, to zabiję tą, to znaczy ten, to no będzie szkoda trochę, nie? Bo no wiecie, no.
No, no szkoda no będzie, no. <laughs> Ale kocik to jest, kurczę. Nie takie trudne do pokonania, no. Patrzcie. Chwilę go pobiliśmy i już mu tyle zadaliśmy. No to nie jest takie trudne, ale no trzeba się przygotować, wziąć zadymiarzy na wszelki wypadek, gdyby było się bossem, a nie wziąć Gina. Bez przesady. Ale że tak zrąbać grę Ginem jako bossem, to jest jakieś porąbane. Ale no, słuchajcie, ja myślę, że my to wygramy. Lecz jeżeli nie, to trochę pozadawałem, a więc nie jest tak źle jak wtedy. Bo wtedy nie było dobrze. Wtedy było źle. Wtedy było nawet bardzo źle. Czemu ja odpycham moim tym atakiem? To mi się nie przydaje teraz. Bibi, czemu mi to robisz? Nie chcę tego. Nie chcę tego. Za każdym razem, gdy mi się będzie to ładować, ja tego nie chcę. Nie, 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 nie zgadzam się na to. Nie zgadzam się na to. O, i teraz, słuchajcie, teraz to jest nasza szansa. To jest nasza szansa, my już go porobiliśmy właściwie. Nie wiem, po co użyłem gadżetu, ale tak sobie dla zabawy. Ha, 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 bardzo śmieszne. O, i teraz robimy go, porobimy go. No właściwie to ja go porobię. Albo nie. Nie, nie porobię go. Bo zginąłem. No ale, no wiecie. Wiecie, jak to jest. Jak go nie porobimy, to to jest normalnie jakiś... O Jezus Maria, ostatnia sekunda została, byśmy przegrali. Jezu, jakie to było. Uuu. No, to było dosyć ryzykowne. Otwieramy skrzynkę. Oczywiście, wcale się tego nie spodziewałem, że nic nie będzie. Ha, ha, ha. No, świetnie. Świetnie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Jedziemy z tym śledziem. Ha, ha, ha. No, dobra. A więc no dalej nie jestem panem bossem. Świetnie. Jest nim Jessie. Genialnie. Nie mogę się doczekać tego wspaniałego dnia, gdy w końcu dodadzą, że w tym okienku kto gra albo kogo zabijesz, to pokażą skina. Że ktoś ma skina, a nie zwykłą Jessie na przykład. Jak oni to dodadzą, to kurczę, Brawl Stars zmieni się w...
Kosmos jakiś. Kosmos to będzie. Zamiast zwykłego brawlera pokazują skiny. To by było zarąbiste. Serio. To by dużo osób pewnie wróciło do Brawl Starsa, więc ja polecam do Supercella. Taki mój pomysł genialny. Nie wiem, po co on tak marnuje gadżet na jedną osobę, ale okej. XD. Ty się tak cieszysz? To nie nasza wina, że ty Jessie wzięłaś. Wziąłeś, wzięłaś. Nieważne, ale ty jesteś Jessie. Ty XD, jak my mamy to wygrać? XD, XD. Niby Jessie taka słaba, a tak naprawdę taka dobra. Haha. Nie pozdrawiam Jessie. Zabiję cię. Zabiję cię. Ty jesteś siostrą tego głupka. Siostry się zabijają, no jak tak można? Siostry się zabijają. Co to ma być w ogóle? Kanibal, znaczy ten... No jak tak można, jak tak można? Ludzie, przestańcie. Dobra, i teraz porobimy. Teraz to już jest twój koniec. Znaczy, no dobra, nasz koniec, ale no... Wiecie jak to jest. Czasami się wygrywa, czasami się przegrywa. Czasami się... Ten, wiecie, no. Wiecie, no. Wiecie. Ja nie wiem, ale no, wiecie, no. Wiecie to na pewno. Nie no, znowu Jessie jeszcze. Ale słuchajcie, wiecie dlaczego mi szkoda marnować gemy na skiny? O, ale to będzie proste, ale to będzie proste. Słuchajcie, kiełek. Kiełek, dobra. To jest nasze wielkie sukcesik. Szkoda, że już nie ma ticketów, bo bym sobie zarobił 10 skrzynek na raz. Ale no, proste. Prościutkie, prościzna. Prościutkizna, XD. To będzie takie S, że aż S. Sandy by była dobra na ten tryb właściwie. Tak jakby sobie pomyśleć tak dobrze. Kurczę, ja nie rozumiem, jak można brać kiełka na ten tryb, ale no dobra. Nie jestem tą osobą. O, i zabiłem go. Zabiłem go, ja. Ja go zabiłem. Ja go zabiłem. Ha, ha, ha. Bardzo łatwo. Kiełeczku. Niestety. Dobra, słuchajcie, to ja nie wiem, czemu to jest takie proste. Zapraszam serdecznie do mojego klubu, którego zaraz wam pokażę, jak się nazywa. Spajkuś. Panie Spajkusiu. Po cholerę ty bierzesz Spajka.
Pewnie po to, żeby wygrać. Wiecie czemu? Bo temu, kurczę, jeszcze ma tego Star Powera. Znaczy, nie, Star Powera, no. Kurczę, jeszcze ma tego Star Powera, no super, super. I teraz, nie, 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 dobra, dobra. Dobra, nie, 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 ja... To się nie dzieje. Ja sobie tu wejdę dla zabawy. Nie no, to się nie dzieje. Nie no, świetnie. Świetnie! <laughs> Genialnie, ja się mega cieszę. Mamy Spajkusia jeszcze z tym Star Powerem. Jeszcze ma gadżet. Uuu, wygramy sobie. Na luziku, no, od razu. Dobra, chodź tu, śmieciu. Ty. My też, my serio możemy wygrać, ty. Ty, panie Spajku. What? What? Ty, co ty odwalasz? Panie Spajku. Co ty chcesz w ogóle zrobić w tym meczu? Czemu? Czemu ty chcesz przegrać? Powiedz mi. Co cię trapi, że chcesz ty przegrać, panie Spajku? O co ci chodzi? Ja bym wolał wygrać na jego miejscu, a on chce przegrać ewidentnie. No bo jak można chcieć wygrać w tak beznadziejnej sytuacji? Choć on wygra, no ale... No panie Spajku, nie polecam Spajka na ten tryb. Wygrał, no ale z cudem. No i mamy. Pięknie. Genialnie. Mega. Uuu. 3? Nie, 2, dobra, nieważne. Myślałem, że będę miał może coś fajnego, ale nie mam. To uczucie, gdy masz tego skina i przed chwilą był w sklepie też inny. Przemytnicka Penny, nienawidzę tego skina. Złoty mechakruk to jest co innego. Dobra, słuchajcie, zapraszam do klubu. No i słuchajcie, to tyle. Kolejny odcinek prawdopodobnie z Batkiem. Elo!